Dzień dobry, pani Agnieszko, co pani sprowadza moje skromne progi. Mój dom ubogi.
Yy, Dzień dobry, dzień dobry. No nie taki ubogi, panie doktorze. Nie, to niepotrzebne krygowanie, ale proszę mi powiedzieć, bo dużo się mówi ostatnio o aktywnym słuchaniu. Ja tak się zastanawiam, czy, czy pan potrafi to aktywne słuchanie, tak zadbać o swojego klienta, aktywnie go słuchając?
Kurczę, ach, kanale być. No, po, tak. Ja...
Czyli pan umie aktywnie słuchać i korzystać z tej metody terapeutycznej.
No wie pani, ludzie, ja pani tu zdziwię, ale ludzie myślą, że jestem jakiś starodawny, że tylko tego, jakieś stare podręczniki z dziewiętnastego, z dwudziestego wieku, góra do lat pięćdziesiątych ubiegłego stulecia, a ja proszę bardzo, kurs aktywnego słuchania ja mam w małym palcu. Ja prowadzę i sesje terapeutyczne wykorzystujące metodę aktywnego słuchania.
Mhm.
Więc jeżeli pani tylko takie ma życzenie, możemy taką sesję całkowicie przeprowadzić. Aktywnie będę panią słuchał. Bardzo tego, bardzo jestem w tym wspaniały.
I empatyczny, jak się domyślam, tak.
Jestem po prostu, jestem po prostu wykształcony również w takich niekonwencjonalnych metodach doradztwa ludziom. Więc jeżeli pani ma takie zapotrzebowanie, proszę bardzo, możemy sesję z aktywnym słuchaniem wykorzystać.
To bardzo mnie to cieszy. To ja może teraz właśnie wejdę w, już w buty pacjentki.
Dobra, proszę bardzo, proszę mi tu.
I chciałabym, żeby pan mnie aktywnie wysłuchał. No więc, yy, panie doktorze, ja mam taki problem, tylko ja trochę nie wiem, jak zacząć, bo no kurczę, ciężko jest w słowach to tak ująć, no szczerze mówiąc, nawet trochę się krępuję.
No, no, no. No. No.
Eee, nie wiem, nie wiem.
No mów! No mów, no na co czekasz? No mów, no co ja mam? Ja może, ja może dla ciebie bym miał bilecik wysłać z zaproszeniem, że proszę mówić. No proszę mi tu opowiadać. W tej chwili tu tego. Proszę mi tutaj mówić. Co tam panią męczy?
Wie pan co, ja mam teraz kole z biura, muszę do pracy lecieć, ale widzę, że pan naprawdę umie aktywnie słuchać, do, dokończymy tą sesję.
No. Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Dzisiaj promocyjnie tylko pięćset złotych będzie.